Siema wszyscy. Jest z tej strony Ace i jest ze mną Francis, bynajmniej taką mam nadzieję. Jesteś?
Siema, siema.
Pogramy sobie kulturalnie w C S A. Tej gry oczywiście nie trzeba przedstawiać chyba nikomu.
No i kulturalnie.
Na razie mamy tutaj rozgrzewkę. Yy, o, jesteś. Ale masz fajne lagi, ale ja cię zjadę. Ogramy jeden sobie na jeden, póki co. Yy, I P serwera tego, na którym gramy, macie podane w opisie. Jeszcze piętnaście sekund. To raczej nie zdążymy się do, do siebie dostać. Nie przejdę tu. O, ktoś dołączył do, do ciebie. Dobrze, będzie, będzie i taka zabawa, że jeszcze jeden do mnie dołączy. Tak więc gramy. Oj, zostawił ciebie kolega. Zaraz ci tu pyknę heada.
Pff, jasne.
Nie wierzysz?
No nie wierzę, bo mam tego, mam digla.
Ja też mam digla.
A ja, a ja diglem operuję tak, że wiesz.
Ja jeszcze bardziej.
No ja teraz to...
O, już tam do ciebie leci. Jakoś cię nie widzę, pewnie żeś poszedł bokiem.
No poszedłem bokiem, żebyś wiedział.
A ten lamus do mnie szczela. Nie wiem, kogo on też szczela. Niech sobie szczeli. Mamę.
<laughs>
To był żart na poziomie. Gdzie ty jesteś?
No a gdzieś.
To się nazywa ucieczka? Przed wymiarem sprawiedliwości?
Z twojej strony trochę dziwnie zabrzmiało.
No tak, jestem w terrorystach. Ale ty no...
Słyszę cię.
Co?
Nie po... Słyszę cię.
No to będę chodził cicho. Bo licho nie śpi. Ja też cię słyszę. Napierdzielasz tymi drzwiami, że ciężko byłoby nie słyszeć. Cicho, cicho, cicho. On tu gdzieś jest. No nie mówcie, że nie wziął tych hostów jeszcze. Tylko bawił się drzwiami. Popatrzcie wy na niego. Pewnie nie ma go tu, nie ma. Gdzie ty jesteś, wytłumacz mi. Idziesz po te hosty?
No idę, idę.
Jakoś nie zdążyłeś.
No nie zdążyłem sobie.
No to nieładnie, Francis. Albo się śpieszysz, albo nie wiem.
Nie zdążyłem po prostu, no trudno.
Po prostu się przestraszyłeś.
Nie, po prostu nie zdążyłem, bo chciałem cię jakoś specjalnie obejść.
Ale to ci się nie udało.
No i niestety, e, z tobą jest gościu.
No. Zaraz przejdzie do ciebie, jak cię parę razy rozwalę.
Co zaraz go...
No ja cię nie widzę na przykład.
No bo ja idę bokiem, a ty nie wiesz, gdzie ja idę.
Wiesz, że na tym serwerze jest spadochron oczywiście, nie?
No wiem, co to jest spadochron i wiem, wiem jak się używać, nie?
Korzystałeś już parę razy z tego, tak mi się przynajmniej.
Jak, jak go używać, tak więc proszę cię, nie ucz mnie jak.
Ej, ty pewnie robisz jakieś kamperiada, familiada?
<laughs> Nie tym razem.
Ej, to jakoś cię tu nie widzę. Dalej pod, tych, pod tymi hostami. A, pasowałoby, żeby już jakiś hedzik poleciał, bo troszkę ludzie poczekają widać na tego hedzika. No powiedz mi, jak tak można? Zabiję hosta i wtedy może przylecisz. No lecisz, Francis? Co się z tobą dzieje?
No idę, idę, tylko wiesz.
Zaraz się zdenerwuję. A, to mój. Coś widzę, że sobie olewasz tą sprawę. Zaraz znowu ci się czas skończy. O, tak jak myślałem. Gdzie ty w ogóle jesteś? Tak się nie będziemy bawić.
Ja tu krążę w ogóle, bo wiesz.
Co?
Nie ogarniam mapy, ale okej, zaraz to ogarnę, bo szybko ogarniam wszystko.
Yy, gościu ci pisze, kurde, chodź na prostą. Może rzeczywiście tak zrobimy, co?
Że jak jeszcze raz, bo...
Że pójdziemy na prostą, tak jak żeś na rozgrzewce szedł.
No okej. To ja zacznę od następnego razu. Iść po prostu.
To zacznij od teraz, bo ja już idę po ciebie. Jestem ci za plecami, powinieneś mnie słyszeć. Zresztą po co ja ci to mówię? Skoczył tu, do tej dziupli. Okej. Co, jeszcze raz? I czemu pisze jazda? Nie wiem, nie wiem. A jakiś gościu do ciebie dołączył? No Francis, co z tobą? O, w końcu, tylko szkoda, że tego nie uchwyciłem jako reżyser.
Kurde! Sorry, ale po prostu ten... Te lagi mam. Ale zaraz to spróbuję ogarnąć.
Tak nie możemy grać, słuchaj. Przynajmniej ja tak nie mogę. Że cię w ogóle nie widzę. Idź teraz na tą prostą. O, widzę. O, dobra, jeden poleciał. I to był ładny headshot, sami widzicie. Pierwszy w naszym programie.
O co, idziesz dalej? Czy się przestraszyłeś, że twój kolega dostał hedzika?
No idę, idę, idę. Tylko...
Bo zaraz będzie pewnie drugi. Oj, coś tam słyszę, że twój, że mój kolega wali w szybę. Oj, no i coś cię nie widzę jednak. Ale wiem, gdzie wyjdziesz. To chociaż tyle. O, właśnie. O tym, Francis, mówiłem, że już jesteś sam. Żebyś się czasem nie przeliczył, to musisz się pośpieszyć.
No to chodź na tego, na respa do mnie, bo ja tu, ja tu czekam na ciebie.
A po co czekasz, jak ty masz hosty uwolnić?
Mhm.
Wytłumacz mi. Po co ty tam czekasz? O, coś widzę, zlagowało cię.
No zlagowało niestety.
Więc to widzę słaba rozgrywka z twojej strony. O, siema, gram z tobą.
No.
Dobra, chodź na prostą, bo to nie ma sensu.
Laga znowu złapałem, no.
A nie, zamieniło nas obu. Więc to jest zupełnie co innego. A teraz jeszcze ci powiedziałem, gdzie idę. Kurczę. Niech to szlakę. Ale widziałem ci mordę. Cały czas ci widzę mordę chyba. Czy to jakaś smuga? Tak, to smuga. Myślałem, że to twoje okularki. O, jesteś. O, Francis, wszystko zależy od ciebie.
No niestety.
Dobra, ty kolo, idź tam. A ty, szmaciorzu, gdzie jesteś? O ty. Nie podoba mi się to. Ale jednak dałem radę.
No i lag znowu, jak zwykle.
Tak się tłumacz. No trzy zero, mama, co z tobą? Powiedz mi, długo grasz w tą grę?
No trochę tam po, pograłem, ale niedługo.
Rozumiem. Czekam, aż wyskoczysz, żeby ci tu heada walnąć, ale coś nie widzę. O, jednak. To nie, to nie, ty. Ty, dziadzie. Dobra. Robimy tak. Zaraz zobaczymy, co Francis potrafisz. Jeżeli chodzi o tą grę. No i coś widzę, że speniałeś. O matko! <laughs> Widziałeś to? Jakim cudem, jak ja miałem prawie sto H P?
Co zrobiłeś?
Nie, czy ile miałem? Coś to niefajnie wyglądało.
Niestety ciągle mam.
Co?
Nie mogę zrobić autobuya.